When you feel the world is over, when you say you're feeling lonely, if you ever need a shoulder, you know where to find me. Stop chasing all the city lights. Breathe me in, go on and take your bite. Count on me to make you come alive. You know where to find me tonight. You know where to find me tonight. You know where to find me tonight. When you feel the world is over, when you say you're feeling lonely, if you ever need a shoulder, you know where to find me. Stop chasing all the city lights. Breathe me in, go on and take your bite. Count on me to make you come alive. You know where to find me tonight. You know where to find me tonight. You know where to find me tonight.
Ogólnie tutaj trawę ostatnio kosiłem na całym terenie. Także no tam nie kosiłem dalej, ponieważ dlatego, że tam niekiedy też się trafiały druty i ogólnie jest dużo gałęzi od drzew. Jakby to wyszło po prostu w kosiarkę od John Deere'a małego, to by była lipa, by kosiarka już nie działała. A później by to trzeba było wyjmować wszystko, więc no, obciąłem tutaj tylko trawę. Obciąłem, obkosiłem. No i ogólnie obkosiłem też tam w tamtych miejscach. Tam w tamtym miejscu również obkosiłem, więc spoko sprawa. O, w sumie pusto tutaj jest i ciemno trochę. O, jest John Deere, ten mniejszy. <laughs> Przyszła. Cześć. No jest ogólnie John Deere mniejszy z kosiarką podłączoną. A ładowarki i traktor jest w użytku, ponieważ już kurcząt nie mamy dużych. Teraz już je właśnie odstawiliśmy, wszystkie kurniki, więc właśnie możemy po prostu sobie odpocząć i gdzieś pojechać na jakieś wakacje albo coś, bo tak to nie było nawet czasu, żeby gdzieś pojechać. No i co, nie ładowarki i traktor jest w użytku, więc taka sytuacja.
Sweet potato pie, it'll change your mind. Got you running back for seconds every single night.
I'm the one that second change your life. Take out. No water faucet dripping with just like my eyes. Said she wanna make you another ass, so what's the price? Hold on. If she do right, told her get whatever you like. Oh shit. I grab a lesson, not the vibe. I make her do it on that when she ride. I looking at the eyes of a dime, make you blind. And the spine, not I'm also diamond, check the climb.
Yeah, sweet too sweet, no too fair, no whipped cream, no dairy. Got a hot light on, screaming I'm ready, but no horses, no carriage.
All that you want, boy, all that you can have, boy. Got me spread like a buffet, bon appetit, baby.
Type of seduction, fresh out the oven, melt in your mouth, kinda loving. Bon appetit, baby. Boy, that they bon boy, that bon boy, that kinda love, boy, that bon. Just like you been starving, you got those hungry eyes. You could use some sugar, 'cause your levels ain't right. I'm a five-star Michelin, a coffee for a man. You want what I'm cooking, boy, let me take you. Under candlelight, we can wine and dine. A table for two. And it's okay if you take your time, eat with your hands fine. I'm on the menu. Boy, that they bon boy, that bon boy, that
Dobra, ogólnie teraz muszę zabrać wszystkie te rzeczy, ponieważ sprzątaliśmy swoje auto, bo jutro jedziemy do Niemczech, do mojej cioci, wujka i kuzyna na kilka dni. Więc zabieram to teraz w ładowarkę Weidemana na łyżce teleskopowej, chyba tak to się nazywa. No brudna jest trochę, ale chyba tam nic w sumie nie jest aż takiego, żeby coś tam miało się ubrudzić. Więc no. Autko ogólnie zostaje tutaj, ponieważ później po nie przyjdziemy, bo pojedziemy jeszcze do miasta, żeby zatankować paliwo na jutro. A i żeby je trochę umyć, no ponieważ jest brudne bardzo. Jak widać, no jest bardzo brudne, więc trzeba umyć autko. Przydałoby się przynajmniej. Więc pojedziemy później do miasta. Też będziecie mieli z tego jakieś urywki. Więc spoko. I co? I ja chyba jadę już do pomieszczenia socjalnego i do naszego biura odwieźć te rzeczy. Więc widzimy się później.
Bon appetit, baby. All that you want, boy, all that you can have, boy. Got me spread like a buffet, bon appetit, baby. Appetite for seduction, fresh out the oven, melt in your mouth, kinda loving. Bon Bon appetit, baby.
I've been fucking hoes and popping pills, man, I feel it's like a rock star. All my brothers got that gas and they always be smoking like a rock star. Fucking with me, call up on the OC and show up and then they shut down. When my homies pull up on your block, they make that thing go grata-ta-ta.
Okay. I've been fucking hoes and fucking hoes. I've been fucking hoes and fucking fucking hoes.
I've been fucking hoes and fucking fucking hoes. I've been fucking hoes and fucking fucking hoes. I've been fucking hoes and fucking fucking hoes.
I've been fucking hoes and popping pills, man, I feel it's like a rockstar.
I've been fucking hoes and popping pills, man, I feel it's like a rock star. All my brothers got that gas and they always be smoking like a rock star. Fucking with me, call up on.
Siema, ogólnie jestem już w domu. Byliśmy umyć auto, zrobiliśmy to, zatankowaliśmy je również, więc jest wszystko spoko. Teraz wróciliśmy do domu, zjedliśmy coś i jutro wyjeżdżamy do Niemczech. Rano, bardzo rano nawet, gdzieś około 4, 5 rano, także no. I też będziecie mieli z tego coś nagrane, także się nie martwcie, zadbam o to. Widzimy się później.
Show up and then they shut down. When my homies pull up on your block, they make that thing go grata-ta-ta. Switch my way, came back in black and started saying rest in peace to Bon Scott. Close that door, we blowing smoke, she asked me light a fire like I'm Mossad. Left the full on stage, probably leave my fucking show in a cop car. She was legendary through a TV out the window of the montage. Cocaine on the table, like a pouring, don't give a damn. Dude, your girlfriend is a groupie, she is trying to get in. So you know what the band. Hey, hey. Now she acting out of pocket, try to grab her from my pants. I'm bitches in my trailer, say she ain't got a man. And they all brought a friend. Hey, hey. I've been fucking hoes and popping pills, man, I feel just like a rock star. All my brothers got that gas and they always be smoking like a rock star.
No.
Fucking with me, call up on the Uzi and show up and then they shut down. When my homies pull up on your block, they make that thing go grata-ta-ta. I've been in the
Fucking superstars, feeling like a pop star. Backing any bad bitches jumping in the pool and they ain't got no bra. Hit her from the back, pulling on her tracks, now she's screaming out no more. Be like savage, why you got a 12 car garage and you only got 6 cars. I ain't with a kid, how you kiss that? You ever say I'm looking like a whole snack.
Siema, ogólnie dojechaliśmy do Niemczech. Za chwilę pewnie gdzieś sobie pójdziemy, także będziecie mieli też z tego jakieś relacje. I może nawet zdjęcia. Więc no, jest spoko. Ja sobie teraz siedzę w pokoju tutaj z takimi świnkami morskimi mojego kuzyna. Więc od czasu do czasu dam im jedzenia. I no, widzimy się później.
Green hundreds in my safe, I got old racks. LA bitches always asking where the coke at. Living like a rock star, smash out on a cop car, sweeter than a Pop Tart. You know you are not hard, I don't make a hot shot. Maybe you subtract hard, living like a rock star, living like a rock star.
I've been fucking hoes and popping pills, man, I feel it's like a rock star. All my brothers got that gas and they always be smoking like a rock star. Fucking with me, call up on the OC and show up, and then they shut down. When my homies pull up on your block, they make that thing go grata-ta-ta.
Siema, jesteśmy sobie na postoju, już wracamy właśnie do domku z Niemczech. I co? I na razie jesteśmy na postoju, żeby tam wyjść z naszym psem, ponieważ jesteśmy z psem. W sensie byliśmy w Niemczech i teraz po prostu, żeby on tam też się załatwił i tak dalej, to zrobiliśmy sobie postój chwilę i za chwilę ruszamy dalej, więc no, jest ogólnie spoko. Także co, my ruszamy już dalej w drogę.
When you feel the world is over, when you say you're feeling lonely, if you ever need a shoulder, you know where to find me. Stop chasing all the city lights. Breathe me in, go on and take your bite. Count on me to make you come Alive. You know where to find me tonight. You know where to find me tonight. You know where to find me tonight. When you feel the world is over, when you say you feel lonely, if you ever need a shoulder, you know where to find me. Stop chasing all the city lights. Breathe me in, go on and take your bite. Count on me to make you come alive. You know where to find me tonight.